Były w Legionach znane pieśni o Jasieńku czy też Jasiuleńku, który nie powrócił z wojny. Jedną z nich są Białe Róże, znana także pod tytułem Rozkwitały pąki białych róż. Ta pieśń wojskowa i patriotyczna powstała około 1918 roku. W utworze młoda, samotna dziewczyna rozpacza po utracie ukochanego Jasieńka, który poszedł na wojnę i nigdy nie wrócił do domu. Ktoś opisuje bohaterską śmierć Jasieńka i pociesza opuszczoną wdowę. Pieśń ta jest chętnie wykonywana podczas różnych uroczystości niepodległościowych. Podczas koncertu dla Niepodległej 10 listopada 2018 roku na Stadionie Narodowym w Warszawie dla 37-tysięcznej publiczności wykonał ją zespół Mała Armia Janosika. Zapraszamy teraz do wysłuchania i zaśpiewania pieśni Białe Róże.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, jak różana cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już.
Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?